Wir sind des Geiers schwarzer Haufen, hey ja, hey jo.
Konstrukcja um zu i damit, czyli zdania podrzędne celowe, to konstrukcja, która w innym języku germańskim, jakim jest język angielski, odpowiada konstrukcji in order to, którą Anglicy w życiu codziennym często skracają do to. To znaczy, że odpowiada na pytania dlaczego, w jakim celu dana czynność jest wykonywana. Na przykład I bought this book in order to learn German. Kupiłem tę książkę, żeby uczyć się niemieckiego. Albo gdy prężymy się przed lustrem, widoczny jest skutek, ktoś może powiedzieć wow, nice arms. Wtedy możemy powiedzieć Recently I have started working at the gym in order to get in shape. Lub w skrócie Recently I have started working at the gym to get in shape. Ćwicząc używanie tych konstrukcji, warto zadawać sobie pytanie warum? Dlaczego? Używając konstrukcji um zu lub damit chcemy powiedzieć, że robimy coś po to, żeby, aby, czyli że robimy coś po to, żeby coś. I takim też słowom w języku polskim te konstrukcje odpowiadają. Tworzenie konstrukcji um zu. Najpierw jest zdanie nadrzędne, czy też pierwsze zdanie, potem jest przecinek, um plus reszta zdania plus zu plus bezokolicznik. Na przykład Ich fahre in die Stadt. Warum? Ich fahre in die Stadt, um ein Buch zu kaufen. Jadę do miasta, żeby kupić książkę. Ich kaufte dieses Buch. Oder ich habe dieses Buch gekauft. Warum? Ich habe dieses Buch gekauft, um besser Deutsch zu lernen. Kupiłem tę książkę, by lepiej uczyć się niemieckiego. Czy też Ich lerne Deutsch. Warum? Ich lerne Deutsch, um in Deutschland zu arbeiten. Uczę się niemieckiego, żeby pracować w Niemczech. Jeżeli już pracujemy w Niemczech, mówimy Ich arbeite in Deutschland. Warum? Ich arbeite in Deutschland, um mehr zu verdienen. Pracuję w Niemczech, żeby więcej zarabiać. Spójniki um, zu oraz damit mogą również rozpoczynać zdanie, na przykład um nicht allein zu sein, habe ich mir einen Fernseher gekauft. Żeby nie być samotnym, kupiłem sobie telewizor. Jeżeli używamy konstrukcji um zu z czasownikiem rozdzielnie złożonym, wówczas zu ląduje między przedrostek a podstawę czasownika. Weźmy na przykład czasownik anschauen, oglądać. Ich gehe ins Kino. Ponieważ in plus das łączy się w ins. Ich gehe ins Kino. Warum? Ich gehe ins Kino um kogo co einen Film anzuschauen. Ich gehe ins Kino, um einen Film anzuschauen. Idę do kina, żeby oglądać film. Konstrukcji um zu używamy tylko i wyłącznie przy zgodności podmiotów w zdaniu nadrzędnym i podrzędnym, czyli jeżeli w pierwszym zdaniu i w drugim zdaniu podmiot to ta sama osoba, używamy konstrukcji um zu. Jeżeli w pierwszym zdaniu i w drugim zdaniu podmiot to ta sama osoba, możemy również użyć konstrukcji z damit, tyle że w tym przypadku konstrukcja ta będzie wyglądała nieco inaczej. W przypadku konstrukcji z damit najpierw jest zdanie nadrzędne, czyli pierwsze zdanie, potem jest przecinek, damit plus podmiot plus reszta zdania plus czasownik odmieniony przez ten podmiot. Dzieje się tak dlatego, ponieważ w konstrukcji z damit podmiot w zdaniu nadrzędnym i podmiot w zdaniu podrzędnym mogą być dwiema różnymi osobami, dlatego też trzeba dać czasownik odmieniony przez podmiot w zdaniu podrzędnym. Zobaczmy to na przykładach.
Jeżeli podmiot w zdaniu nadrzędnym i podrzędnym to ta sama osoba, w przypadku konstrukcji z damit możemy powiedzieć: Ich habe dieses Buch gekauft, damit ich besser Deutsch lernen kann. Po damit daliśmy zaimek ich, dlatego odmieniona forma czasownika können, kann. W przypadku, gdy podmiot w zdaniu nadrzędnym i podrzędnym to dwie różne osoby, możemy powiedzieć: Die kleine Hedwig lernt fleißig, damit ihre Mama zufrieden ist. Mała Jadwiga uczy się pilnie, żeby jej mama była zadowolona. Czy też gdy zwracamy się do kogoś: Übersetzen Sie mir bitte diesen Satz. Warum? Damit ich ihn richtig verstehe. Übersetzen Sie mir bitte diesen Satz, damit ich ihn richtig verstehe. Proszę przetłumaczyć mi to zdanie, żebym dobrze je rozumiał. Na zakończenie należy pamiętać, że trzy czasowniki modalne sollen, wollen i mögen nie mogą łączyć się ze spójnikami um, zu i damit, ponieważ tak samo jak one wyrażają zamiar. Mogą być to jednak trzy inne czasowniki modalne dürfen, können i müssen. Pozdrawiam.